Moi drodzy, witajcie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pozwólcie, że założę okulary. Jestem w tej chwili na lodowcu w Austrii, Stubai. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z tego pięknego miejsca. Jednocześnie muszę chronić oczy, ponieważ tu jest wysoko, bardzo dużo śniegu i e, słońce trochę odbija się od niego i razi. W związku z tym, e, żeby nie uszkodzić oczu, pozwólcie, że będę mówił w taki sposób. Mam taki dobry, błogosławiony czas teraz z moją rodziną, odpoczynku i spędzamy tutaj trochę naszego urlopu, ale jednocześnie zdecydowałem się trochę po, porozmawiać <laughs> i nagrać Wam filmik dotyczący sytuacji, która bardzo mocno leży mi na sercu. W związku z tym chcę się trochę podzielić jakoś z Wami refleksją, która jest we mnie w związku z tym. Mianowicie dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mija termin wyznaczony przez częstochowską kurię księdzu Danielowi Galusowi, który powinien w tym czasie opuścić pustelnię w Częstochowej i udać się na półroczny czas modlitwy, refleksji w odosobnieniu. To już drugie takie zalecenie, do pierwszego ojciec Daniel się nie podporządkował. Pierwszemu zaleceniu się nie podporządkował, odwołał się od decyzji kurii do Watykanu. Watykan potwierdził decyzję kurii częstochowskiej, od której się już, od którego się już to potwierdzenia ojciec Daniel nie odwołał. Natomiast od tego czasu, kiedy ta informacja ujrzała światło dzienne, publikuje i nagrywa cały szereg informacji, w których no jakoś bardzo jednoznacznie potwierdza, że nie będzie posłuszny temu. Jest, moi drodzy, sytuacja bardzo niebezpieczna. Dlaczego? Dlatego, że myślę, że ojciec Daniel zdaje sobie sprawę doskonale z tego, że trwanie w takim uporze może skończyć się niestety karą suspensy, co skutkuje tym, że każda Eucharystia sprawowana przez niego będzie sprawowana niegodnie, a każda spowiedź, którą będzie udzielał, będzie sprawowana, będzie udzielana nieważnie. I osoby, które mają świadomość tego, szczególnie z jego wspólnoty, będą w tym uczestniczyły, no stawiają się w bardzo nieuporządkowanym stosunku do Kościoła i zaciągają również pewną przewinę. I moi drodzy, to jest bardzo niebezpieczny moment, dlatego że przede wszystkim chciałem powiedzieć, że przez lata, przez, przez wspólnotę Miłość i Miłosierdzie Jezusa dokonało się w Kościele bardzo wiele dobra. Tak? I nikt tego nie kwestionuje. I jest wiele nawróceń, wiele nawet może uzdrowień, wiele takich cudów życiowych, które w poszczególnych osobach się wydarzyły dzięki posłudze ojca Daniela, dzięki tej wspólnocie. Niemniej w momencie, kiedy zaczynają się pojawiać jakieś wątpliwości co do, co do nauczania, ostatnie lata takim, takim czasem były, prawda? Między innymi co do nauczania w związku z pandemią, które proponował, czy które dawał, które udzielał ojciec Daniel powszechnie, tak? Te filmiki są dostępne w internecie, czy na Facebooku, czy na YouTubie. W momencie, kiedy Kościół stwierdza, że należy się bardziej przyjrzeć temu, co, co głosi. Są jakieś napomnienia, są rozmowy. Ostatecznie okazuje się, że Kuria Częstochowska podejmuje decyzję, aby ojciec odsunął się na pół roku, na taki czas odosobnienia i jak gdyby wszedł bardziej w takie wewnętrzne rozeznanie, w modlitwę, wyciszenie. No i w momencie, w którym się ojciec Daniel temu nie podporządkowuje i następuje cała sytuacja eskalująca, napięcie i, i pewne trudności, które się z tym wiążą, no to zaczyna być bardzo niebezpiecznie. Tak? I oczywiście należy korzystać z wszelkiego prawa do tego, żeby dyskutować, rozmawiać, dawać swoje racje, odwoływać się. Prawo kanoniczne na to pozwala, daje konkretne narzędzia, które na to pozwalają i takie narzędzia w prawie kanonicznym są dostępne. Ale w momencie, kiedy one zostają już wyczerpane, kiedy Rzym podejmuje pewną decyzję, czy sugeruje pewne decyzje, od których de facto już nie ma odwołania, no to trwanie w nieposłuszeństwie jest wyprowadzaniem ludzi poza Kościół. I teraz no, czym to skutkuje? Skutkuje to tym, że osoby, które pójdą za ojcem Danielem, no to y, będą, może się w ich wypadku wydarzyć poważna duchowa krzywda. Ja nie mówię już o samym pasterzu. I teraz, y, moi drodzy, y, to jest, wiem, że to jest bardzo trudny moment, dlatego że y, no, pasterzowi zależy na swojej wspólnocie, ale pamiętajmy też, że y, myślę, że Panu Jezusowi jeszcze bardziej zależy na dobru wspólnoty miłości i miłosierdzia Jezusa i na dobru ojca Daniela, a zawsze było tak, że, że Pan Jezus zachęcał do tego, żeby trwać w posłuszeństwie Kościołowi. I jestem przekonany, że Jemu bardziej zależy na, na tej wspólnocie niż wszystkim innym i że jeśli to jest faktycznie Jego dzieło, to ono się nie tylko nie rozpadnie, ale oczyści się, przekształci, dojrzeje i rozwinie. Natomiast jeśli On chce, żeby to dzieło się zakończyło, no to albo je przekształcić w innej postaci, to je przekształci i zamknie. No i pojawia się pytanie oczywiście, jak w takiej sytuacji upadających autorytetów się odnaleźć, jak radzić sobie z tym, z tym trudem, który z tym się wiąże. Moi drodzy, oczywiście autorytet osobisty poszczególnych osób ważnych w Kościele, hierarchów, osób, które powinny być jakimś dla nas wzorem, to jest sprawa ogromnie ważna i to ma wielki wpływ na sposób naszego bycia, funkcjonowania i dobrze byłoby, żeby te autorytety jakoś no, były nam i przewodziły nam właśnie w takiej mocy i w czystości, w tej transparentności. Ale też, moi drodzy, jest jeszcze w, w Kościele coś takiego jak autorytet urzędu. I to jest coś, co niezależnie od, osobiste, od osobistego autorytetu poszczególnych osób, jeśli taki autorytet urzędu im przynależy, powinniśmy go szanować i respektować i on jest dla nas takim ważnym punktem odniesienia.
Autorytet urzędu, czyli osób pełniących w Kościele jakąś posługę bądź związanych z hierarchią Kościoła, a najbardziej ważny ten autorytet urzędu jest z perspektywy tego, kto jest na czele Kościoła w imieniu Chrystusa, czyli papieża, i biskupów, którzy pozostają, pozostają z nim w jedności, kolegium biskupów, który pozostaje z nim w jedności. To jest dla nas podstawowy autorytet, ten urzędu właśnie, czyli papież i biskupi pozostający w nim, z nim w jedności. I teraz Kościół mówi nam wyraźnie, naucza nas o tym, że nawet jeśli upadają poszczególne autorytety, jeden, drugi, trzeci, piąty, czy jest coś, co mamy do zarzucenia, to mimo że jest to gorszy, to nie jest to dla nas jakiś punkt taki, taki rozpadowy, tak? Czyli świadectwo tego, że Kościół upada. Nie, upadają w nim ludzie, natomiast Kościół właśnie ze względu na fakt, że istnieje pewien autorytet urzędu i że biskupi, nawet jeśli indywidualnie postępują niewłaściwie, ale w swoim oficjalnym nauczaniu pozostają w jedności z papieżem i ten autorytet urzędu jest zachowany, no to możemy być im posłuszni, za nimi, za nimi podążać, ponieważ mamy pewność, że jesteśmy na dobrej drodze Kościoła. Słowo Boże mówi, naśladujcie, znaczy słuchajcie ich, ale ich nie naśladujcie. Tak jest z wieloma ludźmi w Kościele i często autorytet, autorytet osób, który upada, no to jest autorytet nie do naśladowania, ale nie jest to dla nas jednocześnie podstawa do tego, żeby odchodzić z Kościoła, czy żeby tracić jakieś takie zaufanie do Kościoła jako takiego w ogóle, do rzeczywistości Bożej, do tej świętej rzeczywistości w Kościele, ponieważ nawet jeśli upada autorytet indywidualny, to jest, czy pozostaje ten autorytet urzędu, z którym, któremu możemy być wierni. Moi drodzy, to jest pocieszające, bo to pokazuje, że Kościół, mimo że po ludzku jest często zawodny i grzeszny, to jednak trwa w Bogu i możemy, i możemy w nim być, trwać mocno, wiedząc, że jest prowadzony przez, przez Ducha Świętego właśnie ze względu na fakt, że pozostaje w nim coś takiego jak jedność w urzędzie i w autorytecie. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dzięki za te parę słów, dzięki za Waszą uwagę i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!